To jest Robert Sheen. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Kalifornii. Jest założycielem agencji siedem M Films, która zajmuje się promowaniem tanecznych talentów z TikToka. Wokół jego osoby narosło wiele kontrowersji, głównie z powodu podejrzeń o działalność sekciarską. Szacuje się, że jego majątek netto wynosi około piętnaście milionów dolarów, co wynika z jego różnych przedsięwzięć, takich jak prowadzenie kościoła i zarządzanie talentami w siedem M Films. Pomimo trwających procesów sądowych i otaczających go kontrowersji, Sheen wciąż utrzymuje swoją pozycję w świecie biznesu. Ale wróćmy do początków.
Mi sento come l'ultima bottiglia che ho nel frigo, che non ricordo mai, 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 mai. Mi piace un minimo, mi aspetti a Mykonos, in ogni rendezvous, bugie si dicono, chi non è libero, chi non c'ha il fisico, stasera non mi importa più.
Nad własnym życiem i przyszłością.